W godzinach szczytu w Consolidated Trust Bank panował ruch. Sierżant sztabowy Thomas Ashton, człowiek, który walczył na wojnach i dźwigał na swoich barkach ciężar dziesięcioleci, stał cicho przy okienku kasjera. W ręku trzymał czek Skarbu Państwa U S A, zapłatę, na którą czekał latami, przeznaczoną na naprawę dachu i wizytę u rodziny, której zbyt długo nie widział. Ale kiedy położył czek na ladzie, oczy młodej kasjerki zwęziły się z podejrzliwością. Ten czek nie wygląda dobrze, powiedziała chłodno. Nie mogę go przyjąć. Spokój Thomasa pękł, ale trzymał się mocno. To ważny czek Skarbu Państwa z Departamentu Spraw Weteranów. Moje nazwisko jest na nim i tu jest mój dowód osobisty. Jej odpowiedź go oszołomiła. Bez wahania włożyła czek do niszczarki. Maszyna pochłonęła lata jego poświęcenia i nadziei. Szok zamroził głos Thomasa. Wokół niego narastały szepty. Ślepe posłuszeństwo kasjerki wobec protokołu właśnie zniszczyło linę ratunkową weterana. Kilka sekund później drzwi banku otworzyły się z hukiem. Weszła surowa kobieta w towarzystwie agentów, postać o autorytecie, która nie tolerowała niesprawiedliwości. To, co nastąpiło, miało ujawnić lekkomyślne nadużycie władzy, historię, której nikt nie spodziewał się w spokojnym holu banku. Co się dzieje, gdy ciężko zarobiona zapłata weterana zostaje zniszczona jak śmieć? I kto ma prawdziwą moc, by to powstrzymać? Jeśli wierzysz w obronę tych, którzy służyli, polub i subskrybuj teraz, bo to walka, której nie chcesz przegapić. Real Life Stories. New przynosi prawdę, sprawiedliwość i historie, które domagają się wysłuchania. Przeraźliwy dźwięk niszczarki wciąż rozbrzmiewał w uszach Thomasa Ashtona, gdy ostatnie skrawki jego czeku Skarbu Państwa znikały w zapomnieniu. Wokół niego niegdyś ruchliwy hol banku zamarł. Szum południowego tłumu ucichł w oszołomionej ciszy. Thomas stał nieruchomo. Ciężar niedowierzania przygniatał mu pierś. Jego ręce lekko drżały, gdy spojrzał na Jessicę, młodą kasjerkę, której oczy nie zdradzały skruchy, tylko sztywną pewność, że zrobiła to, co było wymagane. Czy zdajesz sobie sprawę, co właśnie zniszczyłaś? Zapytał Thomas ledwo stabilnym głosem. Ten czek był moją liną ratunkową. Jessica wzruszyła ramionami, jej ton był płaski i wyćwiczony.
Polityka banku, podejrzane instrumenty są niszczone. Postępowałam zgodnie z protokołem. Jego umysł pracował na pełnych obrotach. Lata służby wojskowej, niezliczone misje, każdy szczegół precyzyjnie zarejestrowany. A jednak tutaj, w miejscu przeznaczonym do ochrony pieniędzy ludzi, najbardziej podstawowy szacunek został zniszczony wraz z jego czekiem. Przełknął ślinę. Jego głos stał się pewniejszy. Nie postępowałaś zgodnie z pełnym protokołem. Nawet nie zadzwoniłaś, żeby to zweryfikować. Wyraz twarzy Jessiki stwardniał. Nie muszę się tłumaczyć. Zanim napięcie mogło się dalej nasilić, menadżer banku, pan Henderson, wyszedł ze swojego biura, mrużąc oczy, gdy oglądał scenę. Jessica, co tu się dzieje? Jego głos był spokojny, ale miał w sobie nutę ostrej. Jessica powtórzyła swoje wyjaśnienie. Jej słowa były wyćwiczone, jakby czytała ze scenariusza. Czek miał nieregularne numery rozliczeniowe i niezwykły papier. Sprawdziłam go pod światłem U V i wpisałam szczegóły, ale było zbyt wiele czerwonych flag. Zniszczyłam go, zanim mógł zostać dalej przetworzony. Henderson kiwnął powoli głową, najwyraźniej przyjmując jej usprawiedliwienie. Musimy chronić bank i naszych klientów przed oszustwami. Frustracja Thomasa sięgnęła zenitu. Chronić bank, niszcząc czek Skarbu Państwa wystawiony przez rząd? To jest czek kompensacyjny z tytułu niepełnosprawności wystawiony przez Departament Spraw Weteranów. Jestem odbiorcą płatności, mój dowód osobisty jest tutaj. Wręczył im swój dowód tożsamości W A i prawo jazdy. Menadżer rzucił krótkie spojrzenie na dowody, ale szybko odwrócił wzrok. Panie, rozumiem pańską frustrację, ale musi pan postępować zgodnie z procedurą sporu. Nie możemy przyjąć tego czeku bez odpowiedniej weryfikacji. Wtedy to szepty zaczęły rozchodzić się wśród czekających klientów. Niektórzy potrząsali głowami z niedowierzaniem, inni wyciągali telefony, cicho nagrywając interakcje. Thomas powoli się cofnął, jego godność została zraniona, ale jego determinacja stwardniała. Nie, powiedział cicho, to nie koniec. Poza bankiem Thomas siedział na zimnej ławce. Popołudniowe słońce paliło go w plecy. Mocno ściskał telefon, przewijając do numeru, który zapisał dawno temu. Kontaktu alarmowego, połączenia wykutego w latach służby i zaufania. Jego palce zawisły, a potem nacisnęły wybieranie. Linia odezwała się po pierwszym dzwonku.
Biuro podsekretarza Skarbu do Spraw Finansów Krajowych, odpowiedział spokojny głos. Tu sierżant sztabowy Thomas Ashton, emerytowany. Muszę natychmiast porozmawiać z podsekretarzem Harrisonem. Dotyczy to bezprawnego zniszczenia czeku Skarbu Państwa U S A przez bank komercyjny. To pilne. Nastąpiła pauza, a potem ciepły, ale autorytarny głos odezwał się. Tom, co się dzieje? Thomas wyjaśnił, szczegółowo opisując każdą chwilę, podejrzenia kasjerki, odmowę weryfikacji, niszczarkę, która zniszczyła to, co słusznie mu się należało. Podsekretarz Harrison słuchał. Jego oddechy były ostre i miarowe. Kiedy Thomas skończył, linia wypełniła się ciszą na ułamek sekundy, zanim Harrison przemówił, głosem niskim i zaciekłym. Zniszczyła to? Czek Skarbu Państwa? To nie tylko niekompetencja, to przestępstwo federalne. Panie, jestem tuż pod bankiem, odpowiedział Thomas. Nie ruszyłem się. Zostań na miejscu. Wykorzystuję swoje kontakty. Spodziewaj się szybkiej akcji. Kilka minut później spokój poza bankiem ponownie został naruszony. Dwa eleganckie czarne sedany zjechały na krawężnik, drzwi otworzyły się cicho. Cztery postacie w ciemnych garniturach. Thomas siedział cicho na ławce, obserwując, jak ostatni agenci opuszczają bank. Ciężar, który tak długo nosił, frustracja, zwątpienie, niekończące się czekanie, teraz wydawał się lżejszy. Ta chwila nie dotyczyła tylko zniszczonego czeku. Była punktem zwrotnym. Zrozumiał, że wytrwałość w trwaniu mocno, nawet w obliczu zwątpienia i obojętności, może wymusić szacunek i zmianę. Przez dziesięciolecia służył swojemu krajowi z cichą siłą. Teraz widział, że siła nie polega tylko na walce, ale na zabieraniu głosu, gdy było to najważniejsze. System, który prawie go zawiódł, został pociągnięty do odpowiedzialności, a ta prawda była wystarczająco potężna, by wstrząsnąć murami i otworzyć drzwi. Gdy słońce zachodziło, Thomas wstał i odszedł od banku, nie tylko jako weteran walczący o to, co słusznie mu się należało, ale jako symbol odporności, dowód na to, że jeden głos, oparty na prawdzie i godności, może coś zmienić. Jeśli ta historia cię poruszyła, polub i udostępnij. Pomóż nam rozwinąć Real Life Stories New do dziesięciu tysięcy subskrybentów, abyśmy mogli nadal przynosić ci potężne historie o odwadze i sprawiedliwości. Twoje wsparcie znaczy wszystko.